Cześć, witajcie na kanale Rozmowy WśródPiw. Ze mną Dominik z projektu Bunkier.
Cześć.
Projekt Bunkier to jest dość nowy gracz na rynku, który ma w swojej ofercie cztery, cztery browary. Opowiedz mi, jak to w ogóle się stało, że powstaliście, bo to wy powstaliście w tamtym roku, jesteście kilka miesięcy na rynku.
Tak, tak. Znaczy, no, na rynku jesteśmy kilka miesięcy, natomiast y, historia browaru jeszcze sięga roku dwa tysiące piętnastego, kiedy wspólnie z moim, y, z moim kolegą zajęliśmy się no, browarnictwem domowym. Warzyliśmy właśnie w kamienicy w Krakowie, w podziemiu, y, gdzie było pusto jak w bunkrze. Stąd też później właśnie pojawiła się ta nazwa y, Projekt Bunkier.
No to projekt Bunkier mówisz w Krakowie, ale jednak wy to robicie pod Babią Górą i to znaczenie pod Babią Górą ma, bardzo ma znaczenie ze względu na to, że tutaj na dole pod każdym z piw jest napisane, że woda z Babiej Góry.
Tak. Y, zgadza się. Tak naprawdę zaczynaliśmy wa- wa- warzenie piwa w Krakowie, natomiast docelowo przenieśliśmy się pod Babią Górę, czyli tam ten teren, skąd, skąd ja pochodzę.
Bo rozumiem, że w Krakowie przyjechałeś na studia, tak? Jakie, jakie studia?
Tak, studiowałem w Krakowie. No, technologia żywności.
A, czyli coś takiego, co, co poszło...
No zgadza się, no tak naprawdę nie będę ukrywał, no na...
Tam, tam był jakiś przedmiot związany z
Zgadza się, były, było browarnictwo i wtedy też no stwierdziłem, fajnie było mieć swój browar.
piwem? Właśnie. No i masz. <laughs> Dlaczego e, woda z Babiej Góry?
Dlaczego woda z Babiej Góry? Uży- wykorzystywaliśmy ją w momencie, gdy dopracowywaliśmy te produkty. Stwierdziliśmy, że ona, uznaliśmy, że ona ma wpływ, ma znaczenie.
Czy taki, rozumiem, lokalny patriotyzm, żeby coś było tam, że jak pojedzie to piwo, nie wiem, do Krakowa, czy do Warszawy, czy do Gdańska, jeszcze dalej, to żeby ono coś miało wspólnego bezpośrednio z tym twoim rejonem, tak?
Tak, jak najbardziej, tym bardziej, że też w ogóle ca- sam zamysł tego browaru był taki, żeby trochę pokazać tamtejszej społeczności, że piwo niekoniecznie musi smakować tak jak to sklepowe i być kojarzone właśnie z takim piwem typowo koncernowym. Oczywiście nie mówimy tutaj o markach. <laughs> Natomiast to był jeden właśnie z głównych zamysłów. A jeśli chodzi o wodę, no tak jak mówię, uważam, że ona, ona ma wpływ, ma na, na, na ostateczny wyraz, na charakter piwa. Mamy swoje ujęcie bezpośrednio przy jednym właśnie z rzek, tam potoków wypływających z Babiej Góry. No i ją wykorzystujemy.
Właśnie, co ważne, tu mamy napisane prowar, browar Bunkier, u Ciebie na koszulce jest projekt Bunkier, bo to jest cała logistyka. Opowiedz o tym, bo to jest dość, dość ciekawe, bo to jest chyba, nie spotkałem się jeszcze z takim typem myślenia i do kogo wy chcecie skierować się ze swoim projektem.
My, kiedy ta inicjatywa powstawała własnego browaru, też dołączyła kolejna osoba i powstał, która na co dzień zajmuje się, ma własną firmę, zajmuje się instalacjami, no, instalacją, czy przygotowaniem instalacji do, do, do dużych fabryk i...
Właśnie, bo to jest, jak, jakie to jest, bo to mamy tak, piwowarstwo domowe, czyli powiedzmy, no piwowarstwo domowe.
Mhm.
Mały browar, duży browar, on, wy planujecie, żeby wejść w ten średni browar?
Tak, zgadza się, ponieważ te, za, za, zauważyliśmy, że na rynku jest dużo rozwiązań dla piwowarów właśnie domowych, tam warzących sobie w warunkach domowych do pięćdziesięciu litrów. No i są oczywiście rozwiązania dla dużych już browarów, tam mających wybicie minimum te, te, te dziesięć hekto i, i wyżej. Nie ma za bardzo rozwiązań dla, dla tej, dla tej grupy, która jest pomiędzy tym.
Grupy średniej, tak. Mhm.
Tak, i my chcemy po prostu ją gdzieś wypełnić. Zainspirowaliśmy się rozwiązaniami, które pojawiły się najpierw na rynku amerykańskim.
Mhm.
Yy, później zauważyliśmy, że podobne rozwiązania mają Czesi i też poniekąd yy, Niemcy, tylko że tutaj już tych rozwiązań jest zdecydowanie mniej. Nie ma w ogóle czegoś takiego w Polsce, a myślę, że wiele osób mogło być czymś takim zainteresowane nawet w kontekście dużych browarów, które gdzieś tam potrzebują próbkować sobie różne piwa i niekoniecznie chcą od razu robić wybicia tam minimum dziesięć hektolitrów, gdzie wiąże się to z dużym ryzykiem, że niekoniecznie ta próba akurat się powiedzie.
Yy, Przejdźmy teraz do piw. Yy, Rok dwa tysiące dwudziesty najchętniej wszyscy by chcieli, żeby yy, zapomnieć o nim, ale chyba ty mi się wydaje, że nie chcesz o tym zapomnieć, ze względu na to, że wtedy zaliczyliście debiut.
Tak.
Cztery wasze dzieci, które, które lubisz najbardziej, które kochasz najbardziej?
Ja zdecydowanie najbardziej lubię naszego stouta. Uważam, że jest, jest charakterystyczny, jest ciekawy, troszeczkę niższy ekstrakt, około piętnaście procent, pięć procent alkoholu. Chcieliśmy pokazać, że właśnie stout też niekoniecznie musi być taki ciężki, kończycie na jednej półlitrowej butelce.
No,
Yy, no, oprócz tego no, też uważam, że nasza I P A, ten dodatek kefiru yy, też ma coś, niesie, niesie ze sobą coś ciekawego, coś innego.
no właśnie to, ten, ta India Pale Ale z limonką, to na mnie zrobiło największe wrażenie, jeśli chodzi o piwo, bo też piłem to piwo z butelki, piłem też piwo z beczki, bo podpiliśmy u nas w sklepie to piwo od was. I bardzo fajne wrażenie zrobiło na mnie. Ja osobiście nie przepadam za ciemnymi piwami i tego jeszcze nie piłem, ale po twojej, po, po tym jak ty mówiłeś o tym piwie, no to muszę, muszę to spróbować. Wy macie butelki zero trzydzieści trzy. Wasze postanowienie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy pójść w górę, półlitrowe butelki, zobaczymy.
Tak, jak najbardziej. W momencie, kiedy ta inicjatywa powstawała, kiedy robiliśmy pierwsze rozlewy, była jeszcze inna sytuacja, nie było restrykcji. Główna nasza klientela opierała się właśnie na, na, rynku, na rynku HoReCa. Niestety rynek się diametralnie zmienił i gdzieś tam po prostu butelka zero trzydzieści trzy niekoniecznie znajduje upust, dlatego kolejne partie produkcyjne będą już rozlewane do połówek. Taki jest zamysł.
Projekt Bunkier to bardzo fajna inicjatywa. Czy Jeśli czasy pozwolą, zobaczymy Was na festiwalach w tym roku?
Tak, jak najbardziej. Mm, tak naprawdę chcemy wystąpić, przynajmniej pojawić się na kilka, kilkunastu. Zobaczymy, jak w ogóle sytuacja będzie się pojawiać, żeby po prostu jak najwięcej osób się o nas dowiedziało. Też zawiązaliśmy pewną inicjatywę, nie mogę dużo powiedzieć, z browarami Podgórz i Sadży Beer. Możliwe, że też taka impreza w przyszłości, no nie wiem jak w tym roku, ale będziemy do tego dążyć, pojawi się, pojawi się, tak, zgadza się, w samym sercu Podhala, w Nowym Targu.
Trzymamy kciuki, żeby jak najszybciej wrócić do normalności, prawda?
Więc no, na imprezy jesteśmy otwarci mocno.
Chyba wszystkim brakuje e, otwartych restauracji, otwa- e, festiwali piwnych, w szczególności e, tego gwaru, który towarzyszy w czasie takiej, pewnie nie na jednym festiwalu byłeś.
Zgadza się.
E, pi- e, jakie macie pomysły, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Macie cztery piwa. E, w którym kierunku będziecie szli i co będziecie chcieli stworzyć w tym roku?
No tak, mamy dużo zapytań o piwa bezalkoholowe w naszej ofercie, więc tutaj już y, pracujemy nad y,
Czyli idziecie w tym kierunku, które w tym momencie jest najmodniejsze, czyli dla kierowców, dla kobiet, które w ciąży czy karmią.
w ciąży, może <laughs> dzisiaj zauważamy duży trend na piwa bezalkoholowe yy, i faktycznie to gdzieś się non-stop ta gałąź rozwija, powstają nowe smaki, yy, nowe style też są wykorzystywane właśnie w kontekście tych yy, piw zero procent. Yy, my myślimy o A P ie z, z pewnym dodatkiem. Nie chcę teraz jeszcze zdradzać szczegółów.
Poczekamy. <laughs>
A oprócz tego, no, bardzo, bardzo chciałbym yy, własnego barrel wine'a.
Coś takiego, co musi poczekać.
Tak, bardzo, ja zgadza się, ja jestem takim człowiekiem, staram się być cierpliwym i lubię, lubię rzeczy, uważam, że, że na pewne rzeczy po prostu gdzieś tam potrzeba, na dobre rzeczy potrzeba czasu.
Dzięki za rozmowę. To był, to była rozmowa z Dominikiem z Projekt H slash Browar Bunkier, bo tak nie <laughs> wiem, no dobra, Dominik, Projekt Bunkier.
Dzięki również. Tak to wygląda.
Dzięki wielkie, jeśli byliście zadowoleni, to dajcie suba. Też zachęcamy, bo Projekt Bunkier ma swój kanał na YouTubie, też możecie ich subskrybować.
Jak najbardziej.
Dodatkowo oczywiście mamy swoje fanpage na Facebooku, więc serdecznie zapraszamy do takiego lajka, żeby wcisnąć dla nas, to do, każdy like to dodatkowy motywator do działania. No i dziękuję Ci za rozmowę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dzięki wielkie.